Cześć! To ja, Glutki, a dzisiaj otwieramy premium key. Czyli nie udało się zdobyć sobie sekrety, ale następnym razem będzie więcej sekretów z premium key. Teraz zaczynamy. To są małego kotki, który się musi udać zdobyć. A tutaj jest one key left. Napisane one key left. Dzisiaj you on one. You on one, żeby zdobyć, żeby będzie trafięcia. No to unlocked. Ok. Będzie kotki? Tak, będzie kotki. Uwaga. Wow! Jaki ładny! Wow! Te kotki nazywa się Raca. Zaraz zobaczymy, jakie zdobycia. Jak ładnie! Mam nadzieję, że będzie zadowolonowi. Mamy dzisiaj. Patrzcie. Chodzicie tego? Mamy tylko zbyt miały. Mamy Raca. Tyle napisane, że nie mogę dzisiaj go pokarmić. Ale to jest VIPy. Jej! O, jaki ładny! To jest Raca! Cześć, Raca! Cześć! Okej. Dobra. Widzowie, nie zapomnijcie łapkę górę, subskrypcję. Jak zdobycie taki kotka czy decorator. Jest bardzo zadowolony, mam kompletów. Następnym razem będzie sekretów. Do widzenia następnym razem!